Cześć, witam was bardzo serdecznie ponownie w kolejnym odcinku z serii Pokaż Jak Grasz. W tym odcinku gracz, który pokaże nam bitewkę, ma nick NaturalComander. Jedzie on na pojeździe H T dwadzieścia osiem H T C, czyli inaczej Concept, którego można otrzymać za misje osobiste. Dobra, to może tak, czym ten czołg się charakteryzuje, jakie wady, jakie zalety tego pojazdu. Dobra, yy, bardzo charakterystyczną dla tego czołgu, y, jest rzecz, czyli dany pancerz, czyli, y, pancerz, który prak-, praktycznie jest nieprzebijalny przez szóste tiery, y, i on naprawdę potrafi sporo odbić. Uwierzcie mi, zobaczcie na tej bitewce, y, jak to wygląda w praktyce. Y, jedynie, jedynym weak spotem, którego zauważyłem ostatnio, to i od początku był, to te właz-, te wieży-, wieżyczki, które, y, można łatwo spenetrować. No dobra. Druga jakby zaleta jest to działo. Działo trzysta dwadzieścia uszkodzeń, sto osiemdziesiąt jeden penetracji, więc to jest bardzo dobrze, do, dobry wynik. E, dwieście dwadzieścia cztery penetracji jest na goldzie, czyli to też jest super. No wadami jest, wadą jest oczywiście mobilność, czyli ten czołg nie jest szybki, jest bardzo wolny, y, bardzo ma słaby o-, obrót, y, o-, dookoła siebie. I jeszcze bardzo jedną zaletą, y, ważną w tym czołgu jest wychył działa na bok. Y, zobaczcie, jak kolega tutaj, y, to działo przesuwa na prawo i lewo. Za chwilę można to zobaczyć, jak on sobie tutaj, e, popatrzcie się, praktycznie on jest przekrzywiony praktycznie na bok. Nie? To jest no, potężny wychyl działa na bok, więc to jest też bardzo fajna zaleta, bo można po prostu schować te wieżyczki, które są przebijalne, no i po prostu grać na pancerz, tak? I przebijać spokojnie wroga. Dobra. Eee, na razie kolega pojechał do miasta, eee, trochę widział, że przeciwnicy siedzą w tym mieście, no i rozpoczął atak. Em, Teraz snajpi na trzech przeciwników, którzy są tam gdzieś daleko. E, No nie wiem, czy celność, y, i reload jest dobry na tym dziale, ale chyba niezbyt, ponieważ nie wszystko wchodzi tam, gdzie, e, wchodzić powinno, bo ja nie mam tego czołgu, jeszcze nie zdobyłem go za te misje osobiste, bo, e, ja jakoś do tych misji, no po prostu, e, No nie lubię tych misji wykonywać, bo są monotonne i po prostu czasami tak trudne, że nawet ja nie potrafię tego wykonać. No, krótko mówiąc, ten czołg też chciałbym mieć w garażu i chyba kiedyś postanowię go zrobić, może przez wakacje albo em, kiedyś może przez święta, no zobaczymy. Postaram się ten czołg zrobić, bo naprawdę mi chyba z osiem misji brakuje do tego czołgu, a on jest naprawdę dobry. Yy, Jeśli chodzi o misje osobiste, to nagrody są bardzo fajne, bo na pierwszy, pierwszą nagrodą, którą zdoby, zdobywamy, jest Stug cztery, ja go już oczywiście zdobyłem. Też zrobię taki, e, e, zrobię dobrą bitwę na nim i opiszę ten czołg. E, a drugą nagrodą jest właśnie ten pojazd, trzecią nagrodą jest T chyba pięćdziesiąt pięć A, jest to niemiecki czołg średni, podobny do T pięćdziesiąt cztery, a czwartą nagrodą jest obiekt chyba A sześć chyba, no nie powiem wam teraz nazwy, ale czołg ciężki dziesiątego tieru, no który praktycznie jeszcze mało wiem o tym czołgu, ale no, no jest taki pośredni, no nie jest dobry, nie porównuje się go do I S A siedem. E, co się teraz stało? Team naszego kolegi przegrywa jednym pojazdem, chociaż zostały same szóste tiery, oprócz tej artylerii. Na razie nic jeszcze kolegi nie uszkodziło. Natural przełączył się na goldowe pociski. Zostały trzy pojazdy, trzy pojazdy w, w jego teamie. No już dwa pojazdy w jego teamie. Jest nieciekawie. Jeszcze idzie to przegrać. Tutaj ładny atak na Cromwella z pomocą pałki. Dobity Natural ma już trzy fragi. Niestety Benku, czyli jego plutonowy, zginął. No i postanawia szukać tych artylerii, ale zauważył, że na tyłku mu siedzi A M X dwanaście T. No i postanowił się obrócić. No właśnie ten obrót e, tego no, kadłuba i tego całego czołgu jest bardzo wolny, więc trochę mu to zajęło. E, no i piękny strzał A M X dwanaście T, dobity. Zostały jeszcze Stug trzy G i dwie artylerie. E, ja bym bardziej się obawiał tych dwóch artylerii, bo Sztuk już praktycznie e, nie jest zagrożeniem dla kolegi. Jeszcze mu wyjeżdża praktycznie przed celownik. I teraz jeszcze kolejna zaleta, czyli taranowanie. Ten czołg jest bardzo ciężki, więc można spokojnie taranować, chociaż nie zawsze to wychodzi, ponieważ prędkość tego pojazdu wynosi dwadzieścia dziewięć kilometrów na godzinę. Dobra.
No to co my mamy? Dwie artylerie zostały, kolega został już sam na dwa pojazdy, wcześniej było trzy pojazdy. No niestety Kołobanowa nie będzie, no bo nie został, nie, jakby ta pałka zginęła, to może jeszcze by ten Kołobanow był, chociaż jeszcze chyba były wtedy cztery pojazdy, więc już chyba byłoby to niemożliwe. No ale specjalista może być, nie? <laughs> No, już Radley, Radley Walters nie będzie, ale specjalista może być. Dobra. No to kolega został wyświecony, no niestety jest teraz, krótko mówiąc, jakby te artylerie załadowały jakieś, nie wiem, goldowe pociski, no nie wiem, co w tych artyleriach się teraz nosi, bo rzadko gram artyleriami, no ale nie pomyślały, no i jedna artyleria już padła, druga jest bardzo dziwne dla mnie, ale jest na dobicie, no może już tam wcześniej została wyświecona, nie mam X V M a jeszcze muszę sobie zainstalować. Eee, N dwanaście. N dwanaście kontra H T C. Zobaczymy. No, jakby trochę przycelował, to bym mógł zdjąć kolegę, chociaż no, niekoniecznie, bo ten pancerz e, tego koncepta jest bardzo mocny i na pewno by mu nie weszło za tyle, co powinno. E, M dwanaście oddał strzał, e, no i teraz jest wyścig szczurów, kto pierwszy <laughs> dopadnie kogo. Czyli tak jak u Hallaka <laughs> są e, wyścigi po śliwki, nie? <laughs> Tylko że tu nie ma lightów, tylko jest H T C. Dobra, bitwa się zakończyła. E, T dwadzieścia osiem. Mm, dobra, to tak. Natural zrobił cztery tysiące dwieście osiem obrażeń, siedem fragów, tysiąc pięćset dwadzieścia siedem expa. Bardzo dużo jak na niszczyciela, ponieważ niszczyciele nie, jakby nie, no po prostu nie <laughs> sławią się dobrym expem, tylko raczej stają, stają w krzakach i po prostu strzelają, a lighty głównie sławią się dobrym expem, bo nie, ponieważ spotują i wtedy dostają więcej tego expa, ale Natural widać, że dobra bitwa, cztery tam medale, czyli specjalista, high caliber, czyli wysoki kaliber, czy jakby duży kaliber, tam dwa jakieś małe medalki, no i M K wpadła. To jest czołg premium, więc zarobił, no niestety trochę tam golda użył, moim zdaniem, nie wiem czy z sensem, czy bez, ale chciał mieć pewność, że przebije. siedem tysięcy zarobił, pięćdziesiąt siedem normalnie by zarobił, ale za amunicję czterdzieści dziewięć poszło, no, czyli kolejna chyba wada tego pojazdu jest jest drugą, am-, druga amunicja. E, no chyba tak wywnioskowałem z tej bitwy. E, było, był event razy trzy, więc kolega tutaj siedem tysięcy, mm, expa ponad. E, no i co tam jeszcze? Mm, gra na premce, więc jakby nie grał na premium, to by zero zarobił praktycznie, chociaż nie, nie jestem pewien. Nie, minus jedenaście tysięcy by zarobił. E, no i praktycznie to by było na tyle. No, gratuluję bitewki. E, kolega pokazał bardzo, e, znaczy zalety i wady tego pojazdu. E, no i wysyłajcie te powtórki do mnie, jak chcecie, żebym je pokazał. Dobra, a ja sobie, sobie was żegnam. Trzymajcie się, do usłyszenia i zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!